Przyjechali tylko ci, którzy mieli dziś wolne, bo nie chcieli odchodzić od pacjentów. Ci, którzy dyżurują, przysłali swoje buty i fartuchy. Rezydenci, lekarze po sześcioletnich studiach, rocznym stażu, w trakcie specjalizacji.
Mamy pełne prawo wykonywania zawodu, jesteśmy tak samo odpowiedzialni za pacjentów jak nasi starsi koledzy specjaliści.
Ich wynagrodzenie to niewiele ponad dwa tysiące złotych netto. Żeby się utrzymać, dodatkowo pracują i dyżurują ponad siły.
Poprawa naszych warunków to mniej zmęczenia i lepsza opieka nad pacjentem, więcej czasu dla pojedynczych pacjentów.
Niektórzy ciężką pracę przypłacają własnym zdrowiem. Doktor Elżbieta Borowicz leczy się po udarze, który miała dwa tygodnie temu.
Teraz jestem na oddziale rehabilitacyjnym, żeby wszystkie moje deficyty neurologiczne gdzieś tam wyrównać.
Pracowała po trzysta godzin miesięcznie.
I się z jednej pracy wychodziło wcześniej, żeby zdążyć do tej drugiej pracy i to tak było dzień po dniu, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu.
Takie warunki zatrudnienia po długiej i ciężkiej nauce zniechęcają do pracy w Polsce. Na tysiąc pacjentów przypada u nas zaledwie dwóch lekarzy. To najniższy odsetek w Unii Europejskiej. trzydzieści tysięcy absolwentów pracuje za granicą.
Przyszłam po to, żeby, no, żeby zostać w Polsce, tak? Żeby móc żyć jak, jak przystało na osobę wykształconą, która poświęciła bardzo wiele w swoim życiu dla, dla celu i dla idei.
W ankiecie, którą przeprowadziło Porozumienie Rezydentów, na pytanie, czy satysfakcjonowałaby ich pensja w wysokości dwóch średnich krajowych, dziewięćdziesiąt siedem procent zadeklarowało, że to zatrzymałoby ich w Polsce.
To są nasze perły narodowe. Rzeczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że w tej chwili mało zarabiają. Resort zdrowia zrobi wszystko, żeby sytuacja wszystkich pracowników opieki zdrowotnej uległa poprawie.
Jeszcze w tym roku ma się zwiększyć liczba studentów medycyny, a program specjalizacji ma być bardziej przyjazny, zapewnia resort. Ale zwiększenie liczby studentów bez szans na poprawę zarobków nic nie zmieni, mówią rezydenci.
Pierwszy raz spotkaliśmy się z panem ministrem w lutym tego roku i do tej pory nie usłyszeliśmy żadnych konkretów, e, czy zmienią się pensje, jak się zmienią, czy nasze postulaty zostaną spełnione.
W Polsce jest niecałe szesnaście tysięcy rezydentów. Żeby dorównać do norm europejskich, powinno być ich przynajmniej dwa razy więcej. Małgorzata Wiśniewska, Wiadomości.